Cześć, witam was wszyscy i serdecznie pozdrawiam. Drodzy widzowie, my kontynuujemy naszą eksplorację. Oczywiście te poboczne są, ja tu słyszę dźwięki, te poboczne są dosyć długie. Które ty masz strzały, Frejo? Te są lepsze. Ten tym gównem będzie strzelał.
Palisz się, Kratosie!
No ale co już poradzę, już jak się palę, to już nic na to nie poradzę.
Za tobą! Trujący atak!
Dzięki, Frejo. Ale mu się beka śmierdzącymi gazami. Frejo, nie zagazował ciebie? Pięknie wykończenie nam wyszło. Frejo, tu poproszę.
Nie, chyba nie jesteśmy w stanie jeszcze ich otwierać. Chyba że... A dobra, mamy tu, zobaczcie, ja zawsze się daję na to złapać. I mamy skrzynię. Czyli ich chyba nie będziemy mogli otwierać, tylko tymi rozzarzonymi kamyszkami.
Ziarno Niflheimu jest znów całe. Weźmy je do mistycznej bramy. Może znajdziemy arenę prób Surtra.
Tygiel. Dobra, udamy się, ale czy my będziemy tak naprawdę pamiętali, żeby wrócić do Durlina?
Ten hałas nie wróży dobrze!
Po tobie? Mocniej. To już nie są, drodzy państwo, przelewki.
Ale oberwałeś! Wszystko gra?
Musisz przerwać pieśń tej
Czego? Autwizuj się. Pieśń, go nie załatwimy, tylko gdzie ona jest? O kurde, jeszcze zginiemy tu. Słuchajcie, rozejrzyjmy się za jakimś życiem, bo by była wtopa, gdybyśmy tu zginęli. Tu.
Tym też. Ale już wykończenie specjalne przez nas.
Biorąc pod uwagę te skały i te stworzenia, nikt nie wydostałby się stąd żywy.
A co to Matrix? Tam ktoś leży je.
Ponurnik! Szybko się zbliża!
A czym w truciźnie, kurde, zatruł nas.
Uwagę te skały.
A taka ciężka walka, też się nie odzywam.
Nie wydostałby się stąd żywy.
Wyszliśmy stąd i od nowa. Czy on już został pokonany? No bo teraz nie łapię, drodzy mili. Tych na razie zostawmy sobie te czarne, tam są silni przeciwnicy. A zobaczcie, ile ja mam żyćka, nie? Po tym uleczeniu.
Wyjście z tunelu jest tuż przed nami.
Ta, ale musimy kamień ze sobą zabrać, tak? Będziemy mogli pod tym przesunąć, ale nie łapię, nie? Nie łapię, co z tym bossem do końca się stało. Nie widziałem jego śmierci, nie wiem, może za mocno się wkręciłem.
Widzę stąd gruz, bracie. Chyba jesteśmy w dobrym miejscu.
Nie, nie bierzemy tam, kurde, może być coś strasznego. Nie na tym odcinku, bo chcemy skończyć tą poboczną, a jak wdamy się w walkę, to zawsze może krócej bądź dłużej potrwać. Dynie na Halloween. Mamy skrzynię. Dobra. Co też ona nam da? Będziemy mogli wrócić do kogo teraz? Bo nie pamiętam, czy do ducha?
Okrągła sumka, bracie.
Znajdziemy syna ducha.
Naprawdę? Jego prośba to nie strata czasu?
Nie wie, co się stało z jego synem.
Rozumiem.
Mapa skarbów, tak? Dobra, my tego nie patrzyliśmy jeszcze, te dźwigi. Mhm, dobra. To wiadomo gdzie. Ale słuchajcie, dobra, przyszliśmy sobie tutaj to całe. Czy my byśmy nie wrócili sobie może do Durlina? A ducha znajdziemy sobie później. Wróć do Durlina. I wrócimy zwyczajnie do Durlina w tym odcinku. A to sobie skompletujemy kiedy indziej po prostu. Myślę, że to będzie najlepsze wyjście. A czekajcie.
Spotkanie z panią kuźni obudziło we mnie wspomnienia. Myślałem, że takie rzeczy są właściwe tylko mojej ojczyźnie.
Wykuwające broń syreny?
Ano, dobrze pamiętam nimfę z jeziora o imieniu Nimue. Doskonale posługiwała się mieczem.
Mimirze.
Nie miałem na myśli niczego zdrożnego. Wstydź się. Wykuwała najlepsze miecze na wyspach i marzyła, by dokonywać nimi wielkich czynów. Ciekawe, co się z nią stało.
Rozprawiłam się tu z patrolem Einherjerów. Powinno być czysto. Nie wiem, jak wreszcie miasto.
Ale drodzy widzowie, jak miło tu wrócić do tych terenów.
Armia okupująca miasto skutecznie zniechęca mieszkańców do opuszczania domu.
Miło je wspominam z początku gry. To było tuż przed uwolnieniem Thora, nie?
Ech, znowu wy.
Thora, Tyra.
Mam nadzieję, że wróciliście posprzątać bałagan, który narobiliście.
Sorry.
Już go nie ma.
To mnie nie rozgrzesza, ale może przynajmniej pomoże. Wracajmy, bracie.
Twój młot.
Dzięki. Może i niewiele to znaczy, kiedy zbiry Odyna grasują po mieście, ale przynajmniej wszyscy zobaczą, że jeszcze się nie poddaliśmy. I jeszcze nie.
Przywódca rebelii, trofeum.
Nie sądziłem, że jeszcze go zobaczę.
Fajnie, czyli my się zbliżamy do platyny. Ja tak naprawdę jeszcze nigdy w żadnej grze nie zdobyłem platyny, ale może to będzie pierwsza. Ale to musicie dać komentarz na ten temat pod tym odcineczkiem. A ja już tu bym chciał się pożegnać. Myślę, że w kolejnym odcinku już wrócimy do fabuły. Cześć!